Gwałci, gwałci. Gwałci. Gwałci, gwałci. Gwałci, gwałci.
No cześć, skarbie. No wracam z zakupu. No za niedługo będę w domu. Dobra, muszę kończyć, pa! Kamila! Ej! Kamila!
Nie dotykaj!
To ja tylko, co ci się stało? Wstawaj! Szybko!
Róża!
Co ci jest?
Zostałam zgwałcona!
No co ty?
On to by on mnie zgwałcił!
To musimy na policję zadzwonić.
Ja się boję!
To nie przejmuj się. O, policja idzie. Zaraz wszystko się wyjaśni. Co się stało? Co się stało?
Dobry, co się stało?
Została zgwałcona. Zgwałcił.
No, on, nie wiem, miał czarne włosy, takie duże oczy wyraziste, spodnie dżinsy i taką ciemną, zieloną kurtkę.
Aha. Dobra, panie, zgłoście się na komisariat jak najszybciej, żeby tam spisali protokół cały, a my się tym zajmiemy, po prostu będziemy go poszukiwać.
To ja może numer telefonu podam.
O, numer, to jest dobry pomysł, tak, proszę.
783 552 102.
Tak? Tak? Dobra, dziękuję za numer.
Proszę, znajdźcie go.
Tak, na pewno go znajdziemy, proszę się nie martwić.
Nie ma sprawy, znajdziemy na pewno.
To dla nas pestka akurat.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękujemy.
Nie ma za co.
Nawet gdyby cały świat przeciwko był, ty decyduj, to twój los. Słuchaj tylko tego, co mówi tobie serca głos. Nawet gdyby cały świat przeciwko był, miej nadzieję, to twój los. Słuchaj tylko tego, co mówi tobie serca głos.
Nie martw się, Kamila. Wszystko będzie dobrze.
Ale co ja zrobię, jeżeli będę faktycznie w ciąży? Zostanę miała się nad tym.
Złapiemy go, chodź.
Jak to mi pomoże to dziecko wychowywać? Róża, ja tak nie mogę.
No Niunia, no.
Ci pomogę. Chodź, chodź. Dobra.
No cześć stary. Wiesz co, potrzebuję trochę towaru. Najlepiej na zaraz. Wiesz, jak to jest, szybko się kończy. O kurwa. Psy!
Oj, policja!
Stój!
Jesteś aresztowany!
Dobra, spokojnie, spokojnie! O co chodzi?
Jesteś aresztowany za zgwałcenie młodej dziewczyny. Wszystko, co powiesz, może być przeciwko tobie.
Ale o co?
Czasu nie czuł, musisz iść, człowieku. Pierwszy miesiąc, drugi miesiąc i następny idź. Idź, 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 ty musisz iść. Trzeci miesiąc, drugi miesiąc i ostatni idź.
Wiesz, jak ja się boję? Mam nadzieję, że ta sprawa się wyjaśni, naprawdę. Jezus, jak to już żeby to było koniec, naprawdę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
My przyszłyśmy w sprawie gwałtu.
Była to nazwisko pani?
Cieplińska.
A tak, zaraz koleżanka przyjdzie posterunkowa, Borysowi stawialiśmy.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Proszę.
O, dzień dobry, pani w sprawie gwałtu.
O, dzień dobry, tak, tak, tak.
Mamy sporządzony rysopis, czy to on?
O Boże, tak, to.
Niech pani już się o nic nie martwi, on został złapany. Tak.
Naprawdę, tak?
Tak, już nic ci nie grozi.
O Jezus, Jezus, ja naprawdę dziękuję, jesteście świetni. Pani bardzo, naprawdę ja dziękuję. Pani również, a tobie, Różyczko, dziękuję, że mnie tu przyprowadziłaś. Naprawdę też jesteś świetna, naprawdę dziękuję.
Ale nie
Życie ma smak, ręce w kieszeni, problemów brak. Życie ma gest, gdy zimno słońce, a w upał deszcz. Życie ma bluesa, gdy uśmiech na twarzy wszystko dokucza. Życie ma czas, choć właśnie na życie często go brak, ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza. Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza.
Dzień dobry.
Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata.
Dzień dobry. My przyszłyśmy w sprawie gwałtu.
Życie to cień, bo rzeczywistość wciąż inna jest.
Ja wiem, proszę pani, no.
Życie to gra i choć masz game over, to ona trwa. Życie to jazz, choć ciągle toczy się, lecz nie wiesz, czy jest. Życie ma czas, choć właśnie na życie często go brak, ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza.
Ja nie mogę.
Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza.
Czekaj! Nie.
Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Życie jest snem i nie chcesz nigdy obudzić się.
Kurwa, Róża!
Życie jest proste, nawet gdy mocniej się o nie otrzesz. Życie ma bluesa, gdy uśmiech na twarzy wszystko dokucza. Życie ma czas, choć właśnie na życie często go brak.
Życie ma smak, ręce w kieszeni, problemów brak. Życie ma gest, gdy zimno słońce, a w upał deszcz. Życie ma bluesa, gdy uśmiech na twarzy wszystko dokucza. Życie ma czas, choć właśnie na życie często go brak, ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza. Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza. Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Życie to cień, bo rzeczywistość wciąż inna jest. Życie to gra i choć masz game over, to ona trwa. Życie to jazz, choć ciągle toczy się, lecz nie wiesz, czym jest. Życie ma czas, choć właśnie na życie często go brak, ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza. Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Ale żyj każdą chwilą, jaka właśnie cię otacza. Ale żyj, bo to, co mija, to już twoja własna strata. Życie jest snem i nie chcesz nigdy obudzić się. Życie jest proste, nawet gdy mocniej się o nie otrzesz. Życie ma bluesa, gdy uśmiech na twarzy wszystko dokucza. Życie ma czas, choć właśnie na życie.